Róże okrywowe to grupa róż zdobywająca coraz większą popularność wśród miłośników róż. Gości coraz częściej w naszych ogrodach i słusznie, bo posiada bardzo wiele dobrych cech pożądanych, jak zdrowotność, bardzo długie kwitnienie. Często są to rośliny bezobsługowe, po przekwitnięciu są samoczyszczące, czyli nie wymagają tylu zabiegów pielęgnacyjnych, co inne grupy. Oto kilka odmian z tej grupy, na których pokażę, jak zróżnicowana jest ta grupa, bo są wśród nich rośliny całkiem płożące, bardzo niskie, są wśród nich rośliny duże, krzaczaste. Wiele odmian jest na pograniczu róż rabatowych i typowo okrywowych, także jest to bardzo pojemna grupa. Wspólną cechą wszystkich odmian z tej grupy jest gęste krzewienie i długie kwitnienie. My wszystkie licencjonowane róże okrywowe sprzedawane w doniczkach sadzimy do doniczek koloru żółtego. Pierwsza odmiana, odmiana Sunny Rose. Jest to odmiana firmy Kordes. Kwiatek jest nieduży, ale bardzo pełny. Odmiana gęsta, długo, długo kwitnąca. Dalej odmiana Wegderzine o przepięknym kolorze amarantowym z żółtym środkiem. O, tak wygląda. Kwiatek jest pusty, ale dosyć duży, o przepięknym kolorze. Odmiana niezwykle zdrowa, z certyfikatem ADR, jak wiele odmian z tej grupy. Kolejna to odmiana z firmy Tantau, odmiana Jazz, róża herbaciana, chociaż ma tendencję później do zmieniania koloru na taki, powiedzmy, lekko różowawy w momencie, jak kończy kwitnienie, jak przekwita kwiatostan. Dalej odmiana czerwona, również z firmy Tantau, Matador, bardzo zdrowa, na pograniczu właśnie róż rabatowych i okrywowych. Niezwykle ciekawa odmiana, długo, długo kwitnąca. Odmiana Amber Sun z firmy Kordes to ciekawa odmiana ze względu na taki bursztynowy kolor. Ciekawą cechą tej odmiany jest również to, że kwiaty wieczorem zamykają się. A tak Amber Sun wygląda w dzień, kiedy w pełni się otworzą kwiaty. Również odmiana długo kwitnąca, dość szeroko się rozrastająca. Tutaj odmiana Dolomiti, którą ja bardzo lubię.
Bardzo ciekawy kolor, różowy, środek jest prawie że biały, kwiatek jest średniej wielkości, pusty, ale kwiatostan jest duży. Widzimy kwiatek przekwitnięty, tu kwiaty kwitnące i jeszcze pąki kwiatowe, czyli długie kwitnienie. Tutaj mamy klasykę, odmiana Aspirin Rose. Jest to prawie że biała, z lekkim odcieniem takim różowawym. Bardzo pełne kwiaty, dosyć duże. Niezwykle zdrowa odmiana posiadająca certyfikat ADR. No, wyjątkowa róża na pograniczu róż rabatowych i okrywowych. A tutaj typowa okrywówka z firmy Kordes. Chociaż jak widzimy, Kordes również zaliczają do róż rabatowych. Z grupy Rigorosen, Innocentia. Czysto biała, czysto białe kwiaty, półpełne, duże kwiatostany, bardzo długi okres kwitnienia. Obok z kolei odmiana Satina. To jest odmiana, która ma drobne kwiatki, ale bardzo obficie kwitnie. Przypomina troszeczkę odmianę Defeiry, natomiast ciemniejszy trochę od niej kolor. Bardzo długie kwitnienie, bardzo zdrowa. Obok odmiana Kordesa, która bardzo często bywa zaliczana do róż rabatowych. Blue Wunder. Posiada certyfikat ADR. Bardzo dobra odmiana. Niezwykle zdrowa. Dosyć wysoka jak na różę, powiedzmy, okrywową, ale to jest odmiana coś taka pomiędzy różami okrywowymi a rabatowymi. Następna odmiana znowu z firmy Tantau, odmiana Mirato, ciemnoróżowa. Jak na różę okrywową kwiatek jest dość duży. Również niezwykle zdrowa odmiana, gęsto krzewiąca się, długo kwitnąca. I na koniec biała odmiana, dosyć wysoka, Schneekonigin. I tutaj widzimy, jak producent etykiet okłamuje klientów. Jest to odmiana czysto biała, natomiast etykiety zostały wydrukowane tak, że wygląda, jakby była żółto-zielona. Ale kwiatki są właśnie czysto białe.
Odmiana jak na różę okrywową dosyć wysoka, o takim luźniejszym pokroju, bardzo długo kwitnąca. To tylko kilka przykładów róż okrywowych, które produkujemy. Dostępne są w tym momencie jako kwitnące egzemplarze na stronie rozeogrodowe.pl i takie egzemplarze dostarczamy, wysyłając je do Was do ogrodów i w 24 godziny takie rośliny kwitnące są u Was.